Widzicie, słońce mnie lubi. Dzisiaj jest słoneczko, więc jest dobrze. Kawusia też jest, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Śniadanko rodziców, śniadanko ministrów, proszę Państwa. Jak w najlepszej restauracji, w żadnym hotelu tak mi nie podadzą. <laughs> Idealnie jest. Czy wy widzicie, jakie jest słońce? <laughs> Ja chyba przywiozłam znowu słońce, mama. Wczoraj było szaro, buro i ponuro. I tak mówię, o rany. A dzisiaj zobaczcie, jak pięknie, jak nas tutaj oświetla słoneczko. Wszędzie tutaj się przedziera, ja po prostu tylko szukam tego słońca.
Ja też lubię.
E, kochani, ostatni raz widzicie mnie w tej fryzurze. Jak widzicie, trochę je tak lekko pokręciłam mamy lokóweczką, e, bo jadę zaraz do e, fryzjera, a w sumie do u fryzjerów. <laughs> Jadę i będę zmieniać swoje włosy. No, ściągamy dzisiaj te włosy. Ja Wam już mówiłam w niejednym vlogu, że ja nie jestem chyba stworzona do tych przedłużanych włosów. Ja swoje chcę trochę zapuścić. To był taki, wiecie, proces. To była fajna sprawa i przygoda na właśnie wesele, na taką okazję, nie mama? To była, to była super zmiana, taka metamorfoza, taka, wiecie, w ogóle, że jest taka możliwość z tak krótkich włosów mieć od razu takie długie. Później powiem Wam, że za drugim razem, jak już je sobie znowu jakby prze, do, podciągnęłam, to był już taki proces mojego zapuszczania, bo ja wiedziałam, że jeszcze ta długość nie jest taka za dobra dla mnie, żeby mi było wygodnie. I teraz mi się wydaje, że już powinno być dobrze. Zobaczymy zresztą w salonie, jak to wygląda, jaka ta moja kondycja włosów jest. Chcę troszeczkę je rozjaśnić, nie za dużo, ale wiecie, dać tu jakiegoś słońca, taki Miami vibe. No i później właśnie mm, zobaczymy, co z fryzurą, bo mam dwie opcje. Jak będę mieć dłuższe włosy, to mam inną opcję, jak będą krótsze, to mam inną. No zobaczymy, jak to będzie, ale dzisiaj tak, dzisiaj już mnie zobaczycie w innej odsłonie. Dobra, stylóweczka na dzisiaj. Futereczko. Dzisiaj idę w moonbootach, żeby mi było wygodnie. Proszę bardzo, dżinsiki. A pod spodem piękna zieleń, co już widzieliście. Tak me- mega wiosennie. Okulary sobie wzięłam przeciwsłoneczne te, bo te są ponoć teraz najmodniejszy model. Ten kształt, ta oprawa. No nic, dobra. Już teraz już na pewno lecimy. Kurczę, słuchajcie, ja tak do taty mówię, że niby jest minus cztery. Jest cieplej niż wczoraj, jak ja przyleciałam, bo wczoraj było, słuchajcie, minus sześć pokazywało. No dzisiaj jeszcze słoneczko wyszło, no to już w ogóle jest przepiękna pogoda, ale mówię co?
To zimno jest takie inne. Nawet jak ja jestem, słuchajcie, w North Carolinie i tam jest zima, to jest całkowicie inna zima. Tam jest w ogóle inny klimat, ale tutaj jest taki przeszywający ten, ten, ten mróz i taki od razu taki lód się czuje. Jak nawet spodnie, wiecie, ja mam dzisiaj dżinsy, to tak czuję, że one mi już zamarzają zaraz. Naprawdę, w ogóle inne odczucie zimna jest.
A, no bo Polska leży na północy, a ty mieszkasz, a ty na południu mieszkasz.
No klimat umiarkowany, a tam właśnie jest tak. Inaczej jest w ogóle totalnie. No wiecie, no już nie będę tutaj mówić o Florydzie, gdzie mieszkam w tropikach, nie? Ale nie, naprawdę. Zapomina się jednak tego zimna. Więc moi drodzy, jak widzicie, jadę sobie z tatą. Tata był taki kochany, że powiedział, że mnie odwiezie prosto pod sam salon. <laughs>
Zawsze byłem chętny do
Tata mnie woził zawsze gdzieś tam, nie? Na te wszystkie zajęcia, na wszystko tata mnie woził. Mimo tego, że mam tam, słuchajcie, rzut beretem metro, <laughs> nie?
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. A powinno, nie? Ja cię teraz powinnam wozić. No, a tata mnie wozi. No nic, jedziemy. Ja sobie pooglądam trochę Warszawy przy okazji, bo jakbym była w metrze, to bym nic nie widziała, a tak to fajnie sobie yy, popatrzę na widoczki. Tu niedaleko, moi drodzy, yy, jeździłam do szkoły średniej. Musiałabym skręcić tam. Na stacji Wierzbno wysiadałam i miałam tramwaj. Albo zależy, no bo też mogłam pojechać tramwajem, mogłam pojechać autobusem, w zależności z kim się tam umówiłam po drodze. To tak jeździliśmy. Ale tak, tu zaraz będzie Wierzbno i jechałam na Bełską do szkoły średniej. No i później dalej. W sumie salon ten fryzjerski u fryzjerów jest niedaleko, jak zawsze mijałam go, jak jeździłam na uczelnię później. Więc tak to wspomnienia wracają, dzieciństwo nastola-, nastoletnie. Nie wiem, czy wiecie, czy już wam o tym kiedyś mówiłam, ale ja można powiedzieć, że prawie całe swoje dzieciństwo w dużej mierze spędziłam w centrum Warszawy. Na Marszałkowskiej. U dziadków, nie? Też. No.
To znaczy mieszkaliśmy na Mokotowie, na Służewcu, a przyjeżdżałaś do dziadka.
No tak, ale do, do dziadków, no. No mówię, no dużą część też właśnie i u dziadków spędzałam, więc, więc tak. Centrum też jest bliskie mojemu sercu.
Tak. A ten wieżowiec, co podobno jest do takiego mm, nie, wazonu na kwiaty, tak, tak, flaga, to tam Lewandowski na ostatnim piętrze wykupił apartament.
Wachlarza? Liścia? No, tego wygiętego, no. A to są te, te właśnie, te apartamenty takie, co tam e, różne historie krążą i legendy o nich.
Tak, tak.
<laughs> No to tata, pamiętasz? Sukienkę do komunii kupiliśmy.
No tak.
Tutaj w tych pasażach. Jeszcze wtedy nie było takich galerii, ani takich innych rzeczy.
Takie pawilony były.
Tak. I tu weszliśmy z tatą razem. Tata mówi, ta! Podoba ci się? Tak. <laughs> I wyszliśmy.
No i później w kościele była najładniejsza.
Najładniej, że tak, taka, bo była taka klasyczna, powiem wam, że do tej pory jak oglądam zdjęcia, to naprawdę ładna jest ta sukienka. Nie, no jednak jest zimno. <laughs> Nie, już słuchajcie, się zbliżam. Jestem troszeczkę wcześniej, ale ja tak wolę, bo przynajmniej się nie spóźniam. Strasznie jestem ciekawa tych włosów. Powiem wam, że zawsze jak coś zmieniam, a wiecie, że ja lubię zmieniać, to zawsze jestem taka ciekawa i taka jestem pełna ekscytacji. Co my tutaj fajnego wymyślimy tym razem? A ja jestem, słuchajcie, na Andersa, właśnie u fryzjerów. Zawsze sobie tutaj przyjeżdżam. Oni mają dwie siedziby i właśnie jedną z nich jest tutaj na Andersa. Dobra, idziemy. Zobaczcie, tu już ciężka praca nade mną na cztery ręce. <laughs> Chciałam powiedzieć na dwie ręce, ale na cztery.
Tak, tak, naj, tak najlepiej, tak najlepiej.
Jak widzicie tutaj i Michał, i Daria. Tak, dobrze mówię?
Tak, tak, bardzo dobrze.
Michał i Daria, tak? Daria, tak. Michał i Daria tutaj widzicie, mnie obrabiają równo. Na razie ściągamy doczepy.
Tak.
Ponoć się y, łatwo, czy nie?
Dobrze ściągają, bardzo fajnie, no.
<laughs> No to dobrze.
Raz, raz i zrobione.
A w trakcie zobaczycie, co będziemy dalej działać. No i zobaczcie, już mam swoją, swoją długość, swoje włosy, ale jak urosły w ogóle. Miałam tutaj, wrzucę jak było te cztery miesiące temu. Naprawdę dużo urosły. No to do wakacji to już w ogóle urosną. Sporo. Fajnie. Tak się sobie nagrywam swój, y, swoją długość. Ale zobacz, nie wyglądam wcale jak czeski piłkarz.
Dobrze. No nie, no dlatego mówię, ja bym tylko trochę ściął ten tył.
Nie? Dobrze to wygląda.
No.
Nie, fajnie. Dobra, kochani, jest kolor. Znaczy kolor. Na razie są S M K i później jeszcze dodajemy tonerek i jeszcze jakiś kolor ponoć. Więc tak, siedzę sobie, ale jestem w szoku, jak one urosły. Nie mogę się napatrzeć. Jak ja mam długie włosy. Gdzieś tam nie spadła, nie?
No właśnie, proszę uważać.
Tak, bo tu tak jest.
Asekuracja jakaś.
No zobacz, jaki tu jest tył w ogóle długi.
No super, widać, tak.
Warkocze można pleść.
Szok. Ale troszkę musimy ściąć, tak.
Super. Tak, ścinamy troszkę, żeby było ładnie.
Tak.
Widzicie, mamcia już przyjechała po mnie. Ale zobaczcie, jakie piękne. Ale chyba będziemy jeszcze trochę je łamać. Znaczy łamać, no kręcić. Ale już jest fajnie, jest piękny kolor.
I, i fajna długość.
Tak, długość, jejku, jakie mam włosy swoje długie. Ja jestem w szoku, nie? Nie, no mega, bardzo mi się podoba.
Kolor jest po prostu idealny. Kochani, kochani, wpadłyśmy z mamą na chwilę do domu. Mama tam jakieś musiała buty przebrać, żeby było jej wygodniej i ja jeszcze chwilę sobie oglądam włosy. I tu jest, słuchajcie, żywy przykład na to, jak super mi te włosy rosną. One rosną mi jak szalone. Ja już wysłałam zdjęcia, jak miałam proste włosy. Widzieliście zresztą u fryzjerów, że te włosy jak były yy, niezakręcone, to one są jeszcze dłuższe. To jest w ogóle jakiś kosmos z tymi włosami, jak one fajnie e, mi tutaj, prawda, coś mi się tutaj sweter, <laughs> muszę się powkładać, bo, bo też się przebierałam troszkę yy, ułożyć, ale chodzi mi o to, że właśnie jak one świetnie yy, rosną, rosną jak szalone. Wysyłałam do Loli zdjęcie i Lola mówi, jejku, jakie ty już masz długie włosy. Korci mnie bardzo, żeby, słuchajcie, takie złote ramki sobie zrobić do okularów, w ogóle inny kształt troszeczkę, ale mi się wydaje, że teraz i tak jakoś tak lepiej do tych włosów. I teraz wiecie, co jest super. Teraz jest właśnie super to, że ja mogę robić tak i mogę robić tak i przedziałek na środku i pokręcić i nie pokręcić i je spiąć jeszcze cały czas mogę. Zobaczcie, jakie mogę fajnie tutaj spiąć i nie mam takiego efektu, wiecie, ich jest mniej, ale mi wcale ten efekt nie przeszkadza. Naprawdę mi jest tak teraz wolno i swobodnie. Fajna to jest opcja, żeby sobie przedłużyć włosy, ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że widzicie jednak codzienna moja ta kuracja z Primabiotic, e, picie kolagenu właśnie powoduje to, że te wasze włosy są mocniejsze, szybciej wam rosną. No u mnie widać to, zobaczcie, mimo tego, że miałam te doczepy, jakie te włosy są mocne i naprawdę fryzjerzy mówili, że moje włosy są w super kondycji. E, muszę je troszeczkę jeszcze mocniej nawilżyć, mm, ale tak jak na przykład skóra, ja powiem Wam, że naprawdę wczoraj sobie, e, co widzieliście też w poprzednim vlogu, zrobiłam taką mocno nawilżającą maseczkę, to i tak ta moja skóra nie była tak wysuszona jak kiedyś, jak latałam, kiedy właśnie nie brałam e, kolagenu, dlatego że właśnie kolagen, oprócz tego, że ma w sobie dwanaście witamin, które świetnie działają na wszystko, między innymi witaminę C, która mi też teraz bardzo pomogła, to też oprócz tych witamin e, ma właśnie w sobie e, kolagen, który super nawilża naszą skórę, e, właśnie wzmacnia nasze włosy, e, ujędrnia tą naszą skórę, ona jest taka pełna blasku, wzmacnia paznokcie. No powiem Wam, że same, same superlatywy, co już wiecie, bo też go pijecie, też go sobie kupujecie.
No i ja, kochani, właśnie teraz sprezentuję mojej mamie, bo moja mama ma niedługo urodziny. No i właśnie mam dla niej całe opakowanie kolagenu. E, zaraz sobie razem z mamcią wypijemy, ale uwaga, uwaga, ja dla Was prezent mam też świetny, bo jeszcze takiej promocji nie było. Mamy aż minus dwadzieścia pięć procent na wszystko, czyli na wszystkie kolageny. E, jak wiecie, też jest kolagen sport z kwasem hialuronowym, jest też, e, bardzo dużo bardzo fajnych, e, batonów kolagenowych, są też herbatki, są też kosmetyki. Oni tam na tej swojej stronie mają bardzo szeroki asortyment, więc naprawdę, ym, zwróćcie uwagę, bo teraz mówię, na wszystkie produkty jest minus dwadzieścia pięć procent, czyli z tym moim, y, kodem kretka dwadzieścia pięć macie właśnie zniżkę na wszystko minus dwadzieścia pięć procent. To się Wam bardzo, bardzo opłaca. Oczywiście linka zostawię Wam tutaj w opisie pod tym filmem. No i miłych zakupów. Teraz y, przekazanie prezentu, osobiste <laughs> wręczenie i przy okazji od razu to daję Ci, to odłożę na razie, bo nie, bo nie będziesz miała jak wypić sobie. Od razu sobie wypijemy kolagenik, proszę bardzo, szocik.
To super, całe, całe opakowanie będę miała w prezencie.
No dla Ciebie tak, bo mamcia też kiedyś ze mną testowała razem i co zauważyłaś, jak piłaś?
Bardzo mi to pasowało. Byłam taka nawodniona, skórę miałam nawilżoną, taką jędrną, nie miałam takiej suchości.
Taka nawilżona, nie? Ja właśnie też o tym mówiłam. I taki blask miałaś, bo jak do mnie dzwoniłaś na FaceTime'a, to ja widziałam.
Tak, i byłam bardzo zadowolona.
No.
Naprawdę super. Oj, cieszę się bardzo.
To pijemy. Dawaj twoje zdrówko i moje. <laughs> I wasze.
Ojej, nie mogę odkryć.
To masz, ja już ci odkręciłam. To ja sobie odkręcę. Więc zdróweczko.
Super.
Mm. Dobre, co? Ten smak jest super. To jest takie dobre.
Jak zwykle dobre. Smak jest super.
I masz wszystkie witaminy, które powinnaś przyjmować codziennie.
Bardzo, bardzo dobra rzecz.
Też przy okazji, oprócz kolagenu jeszcze, nie?
No, bardzo dobra, bardzo.
Dobra, kochani, my z mamuśką już idziemy, słuchajcie, do restauracji. Mamcia, gdzie my idziemy?
Spo, Spoko Napoli.
Tak.
Na piękne, wspaniałe jedzenie na neapolitańska kuchnia.
Mamy przyjaciółki, tak. Przyjaciółka mamy z synem prowadzą razem sobie. E, syn gotuje, tak?
Tak, jest kucharzem.
Zresztą wy chyba żeście kiedyś widzieli we vlogu, ja was oprowadzałam.
Tak, tak. Byliśmy tu kiedyś.
Tak.
Nie byliśmy na Ludnej, bo drugi lokal jest na Ludnej.
Bo ja już w tym salonie to zgłodniałam, ale i tak dzisiaj było w miarę szybko, więc idziemy się troszeczkę teraz najeść, a później jeszcze idziemy z mamą w miasto.
No. Podkarmić. <laughs> Shopping.
W miasto. <laughs> No dobra, to idziemy.
Dobra.
Słuchajcie, ja z powrotem normalnie na Florydzie, zobaczcie, cytrynki, mamuśka.
E, tak tu ładnie jest.
Buongiorno, dzień dobry.
No, więc jeżeli e, chcecie zjeść dobrą napoleańską pizzę lub preferujecie może pastę albo inne włoskie, typowo włoskie jedzenie, no to tutaj słuchajcie, jest super. Nawet u fryzjerów też y, mówili, że przychodzą, że zamawiają, więc tak samo polecają bardzo. Ale ja wam mówię, że ja wam pokazywałam y, tą restaurację w jakimś vlogu, ale może, mogło być to dawno. No to chyba było dość dawno, z dwa lata temu, coś koło tego.
Albo kilka, może i więcej.
Więc jak lubicie takie tropikalne klimaty, <laughs> to zapraszamy tutaj.
Taką miałam.
Zobaczcie, jaka piękna. I tutaj moja przystaweczka. Przepychota, będzie buratka. Krzysia nam gdzieś uciekła przed chwilą, <laughs> była jeszcze tu. No i to jemy.
When I turn up, you get going. At every stop, baby, oh, it's showing. If I should stay.
Kochani, kochani, weszłam sobie na H and M Home i powiem wam, że bardziej mnie to interesuje niż ciuchy, bo jak wiecie, ja ostatnio trochę zakupów ciuchowych zrobiłam i bardzo mi się spodobała ta pościel. Ten wzór, kolor i te czarne lamóweczki. I wzięłam sobie. A co? Więc ten komplet wzięłam. Szukam jeszcze prześcieradła, ale już zobaczyłam dalej, zaraz wam pokażę. E, filiżanki są przepiękne. I wezmę chyba i na prezent, i dla siebie. Zobaczcie, to są takie małe na espresso. One w ogóle wyglądają, jakby były em, z firmy Fendi, naprawdę. Tak wyglądają. Kiedyś u koleżanki piłam z takich filiżanek od Fendi. Zresztą u nas w Miami była e, kafejka. Bardzo podobne mieli, tylko oni mieli w kolorach pomarańczowy ze złotym i pomarańczowy z białym. Tak myślałam, żeby sobie właśnie kupić takie dwie. No i też myślałam na prezent dla kogoś. Komuś by idealnie pasowało do kuchni. <laughs> Przepiękne są i są też takie malutkie, zobaczcie. Tylko to jest tylko na espresso. Są też te i większe, tak jak te i moje, ale nie ma do nich talerzyków. Kochani, kochani, jak szukacie jakichś wiosennych kurteczek typu jeansowych, to zobaczcie, w Calvin Klein jest, w T K Maxie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest fajna. I ta Tomiego też jest bardzo fajna, też taka sama cena. Bardzo fajna, ma tam buszuje w kamizelkach. Bardzo fajne ceny.
Są nawet i diesla fajne te kurteczki w przystępnych cenach.
Kolorek mi się podoba, ale dla mnie za mała.
Za mała. Już widzę, że za mała. Mamcia specjalnie dla mnie zostawiła mi zupę, którą jak widzicie już prawie całą zjadłam, ale jest taka pyszna. Mama ją robiła kiedy? Na święta ją robiłaś? Na święta i mama dla mnie specjalnie zamroziła, że jak wiedziała, że jak przyjadę, to będzie zupka na mnie czekać. Tutaj są, słuchajcie, pieczone buraki, kurkuma, imbir, anyż.
Tak.
Co jeszcze? Dobrze zapamiętam?
No i cała włoszczyzna, marchewka, pietruszka, cebulka też yy, przy, poduszona na maśle, zalane bulionem z indyka, tak?
I cała włoszczyzna. Tak, i jak widzicie, rosołem? A, z indyka. Ale jest tak to przepyszne, jest taki bardzo kremowy smak.
Mhm.
Troszeczkę ostry, bo wyczuwalny jest tutaj ten imbir, ale nie taki, że dusi was to.
I kurkuma też jest.
Jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i ta słodycz tych buraków. No rewelacja ta zupka. Ja zjadam. Pracuję tu dla was, składam dla was pierwszego vloga z Polski. My sobie z mamą jeszcze tutaj, mama ogląda tenis. Ja sobie tutaj dojadam. I zaraz jeszcze montuję dla was jeszcze jednego vloga. Z nowymi włosami, które widzieliście dopiero co. Kochani, kochani, my sobie jeszcze tutaj siedzimy z mamcią. Ja czekam, aż mi się wszystkie filmy teraz powrzucają, zrenderują. Idę jeszcze zrobić miniaturki i zaraz lecę spać, ale powiem wam, że muszę się dzisiaj tak jakby przemęczyć, chociaż nie chce mi się na razie spać, bo wczoraj się obudziłam o, znaczy dzisiaj się obudziłam o trzeciej rano i ja już byłam gotowa, gotowa do życia. Jednak zmiana czasu robi swoje, sześć godzin różnicy. No i mówię, nie, to dzisiaj tak posiedzę dłużej, żeby właśnie, yy, wiecie, być zmęczoną, sobie zasnąć, bo jutro muszę znowu <laughs> w miarę wcześnie wstać. Bo co? Bo yy, jutro wyjeżdżam. A gdzie wyjeżdżam, to już się dowiecie z kolejnego vloga. Yy, no, będzie ciekawie, będzie znowu dużo przygód i powiem wam, że mówię do mamy, dopiero co przyleciałam, już byłam u fryzjera i już jutro wyjeżdżam w kolejne miejsce i później wracam i zaraz ten wyjazd, można powiedzieć, że zaraz minie, więc to tak szybko wszystko leci, ale to są takie, wiecie, fajne chwile, bardzo przyjemne. No niestety takie przyjemne chwile bardzo szybko uciekają, no ale chwytam każdy dzień, chwytam w każdą chwilę, jest super jak zawsze. Ja i moje włosy się teraz z wami żegnają. Widzimy się w kolejnych vlogach. Do usłyszenia, bujaki. Pa!